Zobaczcie, jakie mam piękne kolory i piękne sety. Moje drogie myszki, tutaj możecie sobie wybrać biały koloreczek. Już Wam pokażę wszystko. Sweterek będzie dostępny w czterech kolorach, moje drogie panie. Jeśli braknie jakiegoś koloru, postaram się Wam jeszcze udziać te swetry. Cena sweterka to 98 zł. 180, do 180 biust, talia, biodro. To może zakładać każda kobitka, od chudziutkiej do tęższej jak najbardziej. Długość całkowita to <clears throat> 70 cm. Tutaj w najdłuższym miejscu, czyli dla mnie to on prawie tu sięga za pośladki. Więc dziewczyny, świetny jest. Możecie go nosić sobie na jedno ramię. On jest taki motylek tak zwany. Zapraszam Was do wpisywania kodów. Biorę 1726 biały. Przypominam, cena 98 zł. Biorę 1726 beż. Piękny ten beż. Dziewczyny, przepiękny kolor. Beż. Róż. Kolor róż, ale też fajny, bo to jest taki pudrowy róż. Biorę 1726 róż i biorę 1726 limona. Biorę 1726 limona. Zapraszam Was do wpisywania kodów, moje drogie panie, a teraz będę Wam jeszcze pokazywała sety, także koniecznie oglądajcie. <clears throat> Zrobimy sobie zestawy. Które sweterki z którymi sukienkami pasują, tymi muślinowymi na ramionczka. Możemy zrobić sobie biały z białym, czyli oczywiście już czytam Wam, żeby sobie wpisywać od razu, jak dziewczyny słyszycie kody. Biorę 1726 biały, to jest na sweterek, a sukienka za 89 zł, biorę 1725 biała. Przypomnę, że sukienka ma do 140 w biuście, do 200 w biodrach, 136 długość całkowita. Biorę 1725 biała. I tu macie taki set. Przedstawiam kolejny set. Sweterek to kod biorę 1726 beż i do tego sukieneczka na ramionczka biorę 1725 beż. 1725 beż. 1726 beż. I teraz patrzcie, jaki mam piękny set. Limonka w połączeniu z tym kolorem khaki. Dziewczyny, coś pięknego. Jeszcze tylko tak nadmienię. Justynka, jakbyś mi podała tą torebkę.
Oczywiście.
Muszę, bo się uduszę. Słuchajcie, coś pięknego. No tutaj modowe moje dziewczyny docenią ten set, bo jest piękny. A ja już czytam Wam kodziki na sweterek limonowy. Biorę 1726 limona. Na sukienkę w kolorze biorę 1725 khaki. I ostatni set, który będzie przeuroczy.